Dziś z naszą kamerą gościmy w Wyszogrodzie pani burmistrz Iwona Gortat. Witam, dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani burmistrz, dwa tysiące dwudziesty czwarty wychodzi na to, że dla mieszkańców, dla gminy i miasta Wyszogród był bardzo atrakcyjny, bardzo ciekawy, również pod kątem inwestycyjnym. Doczekaliście się chyba, zacznijmy może od takich tematów lżejszych, sportowych, modernizacji stadionu. Może na początek to takie bardzo duże słowo, ale coś ruszyło, zatem te pierwsze kroki zostały zrobione.
Tak, pierwsze kroki zostały zrobione. Jest to wykonanie pierwszego etapu modernizacji naszego miejsko-gminnego stadionu L K S Stegny, z czego się bardzo cieszymy. Też odczuwamy wielkie zadowolenie mieszkańców. No, świadczy o tym, że kochają sport. No teraz przed nami następna, następna batalia, gdyż musimy zdobyć środki na, na tą drugą, na drugi etap realizacji stadionu, ale trzymam mocno kciuki za to, że na pewno nam się uda i na pewno jakieś dofinansowanie zdobędziemy. Wracając do tej pierwszej części, owszem, jest ona zrealizowana ze środków Urzędu Marszałkowskiego. To było Mazowsze dla Sportu, pozyskane prawie pięćset tysięcy złotych, gdzie mogliśmy zmodernizować trybuny, ogrodzenie, chodniczki przejściowe, a to już nas bardzo cieszy. No i przede wszystkim mieszkańców i użytkowników, sportowców L K S Stegny.
A te kolejne etapy na czym miałyby polegać?
Następne etapy, no to już taka mm, trudniejsza droga, droższa droga, ponieważ musimy zmodernizować bieżnię na stadionie. Chcemy tam stworzyć chociażby mm, boisko do piłki siatkowej, no i oczywiście zmodernizować płytę do gry w piłkę, piłkę nożną.
Czyli to już naprawdę konkretne pieniądze.
To już takie, takie, tak, tutaj ym, cieszymy się z tego pierwszego etapu, no ale ten następny, no to już są y, milionowe, milionowe kwoty, które byśmy musieli zdobyć, żeby zmodernizować nasz, nasz stadion.
A czy są jakieś źródła, gdzie będziecie próbowali składać wnioski, zabiegać o dofinansowanie?
Y, oczywiście, jak zawsze, będziemy na pewno aplikować wnioski do Ministerstwa Sportu, na pewno będziemy aplikować wnioski, składać do Urzędu Marszałkowskiego. Mówię, będziemy kroczyć i na pewno dojdziemy do celu.
Stadion to jedna z wielu inwestycji, te pani zdaniem ważniejsze, które miały miejsce w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Ojej, dużo bym musiała wymieniać, bo naprawdę ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest owocny w inwestycje. Pozyskaliśmy środki zarówno z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, jak i z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych, jak również z Urzędu Marszałkowskiego na takie drobniejsze działania, ale jakże potrzebne. Jeśli chodzi o modernizację dróg, to wykonaliśmy ją z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, to jest ulica Kilińskiego, ulica Przechodnia, jak również ulica Okulna, nawet w chwili obecnej jest remontowana. Natomiast z rządowego tego projektu inwestycji strategicznych zrealizowaliśmy, to była droga w Rębowie, w Rakowie, ulica, ulica Zamieście. Również z tego programu inwestycji strategicznych dokończyliśmy już naszą tkankę mieszkalną, tkankę komunalną, która bardzo ukwieciła nam tutaj nasze, nasze miasto. No i stały przede wszystkim kamienice komunalne stały się nie dość, że ładniejsze, ale i bezpieczniejsze. Również z tego Funduszu Inwestycji Strategicznych, co bardzo nas cieszy, zbliżamy się ku końcowi, jeśli chodzi o termomodernizację szkół wraz z wymianą źródeł ciepła. Szkoła w Rębowie już jest szkołą zakończoną, w trakcie jeszcze mamy szkołę w Kobylnikach, no i największe, największe przedsięwzięcie, szkoła podstawowa imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Wyszogrodzie, która będzie ogrzewana pompami ciepła i to jest naprawdę wielkie wyzwanie.
Wielkie wyzwanie również przed Wami, jeżeli chodzi o szkoły i takie sportowe zaplecze. Tutaj są plany, tak, żeby w szkole w Kobylnikach powstała hala sportowa.
Tak, jak najbardziej trzymamy kciuki i mamy nadzieję, że już w przyszłym roku dojdzie do, do realizacji i zakończymy tą inwestycję, gdyż chcemy, aby powstała tam właśnie ta przyszkolna hala sportowa w Kobylnikach, która będzie zawierała takie fajne elementy jak laserową strzelnicę, co na pewno będzie bardzo atrakcyjne nie tylko dla mieszkańców, użytkowników tej hali z Kobylnik, ale i mieszkańców gminy i miasta Wyszogród.
O tym, że Wyszogród jest atrakcyjny, świadczy fakt, że byliście również przez chwilę w minionym roku, mijającym roku właściwie, miejscem, gdzie kręcono film, prawda? Zatem tutaj też mieszkańcy mogli zagrać. Wasze tutaj budynki były, wasze budynki były wykorzystane, zatem taka lekcja historii przy okazji, bo to był film, który sięga chyba lat osiemdziesiątych, prawda?
No faktycznie.
Związany z muzyką. On wkrótce zapewne pojawi się na ekranach, będzie można go zobaczyć, ale to świadczy o tym, że Wyszogród to fajne miejsce do różnych działań i atrakcji.
Tak, oczywiście, faktycznie teraz pani mnie Przypomniała. Tak, nie, niebawem, nawet nie wiem, czy nie już, ale no, nie, słyszałam, że niebawem bym musiała sięgnąć, bo nawet z jednym z mieszkańców rozmawialiśmy o tym, kiedy właśnie będzie emisja tego filmu w kinach i już są jakieś zajawki w telewizji. Tylko nie wiem, czy to już jest ten etap, gdzie owszem, będziemy mogli o tym zespole K S U z no, obrazkami wyszogrodzkimi obejrzeć już w kinach, czy niebawem, ale na pewno już tuż, tuż.
Lada moment szybciej.
Lada moment, tak, tak, tak.
Lada moment również pojawi się budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty. <laughs> Pani patrzy tutaj w górę, bo wiadomo, że będzie to trudny budżet, prawda? Trudny czas, bo inwestycji jest dużo, wyzwań jest dużo i wszystko pogodzić zapewne tutaj trzeba będzie się trochę pogłowić.
Tak, oczywiście, no tutaj mm, muszę nadmienić, że no my jesteśmy taką jedną z biedniejszych gmin miejsko, miejsko-wiejskich i no, stworzenie budżetu i zaspokojenie wszystkich potrzeb naszych mieszkańców nie jest łatwe. Też nie, nie, nie należymy do tych gmin, gdzie podnosimy tak drastycznie i, i wysoko e, podatki, e, ponieważ e, jeśli chodzi o gminę i miasto Wyszogród, to u nas podatki są jedne z najniższych w powiecie e, płockim. No ale jak najbardziej będziemy dalej walczyli o to, żeby sięgać po środki z różnych to funduszy, czy funduszy dróg samorządowych, czy, czy właśnie z K P O, czy właśnie środki, które przeznacza pan marszałek na wszelakiego rodzaju działania, takie jak na, nie wiem, czystego powietrza, ochrony dla zwierząt, właśnie te działania sportowe. No, stoimy przed tym, przed tym wyzwaniem, będziemy chcieli pozyskiwać te środki, będziemy to wpisywali do naszego budżetu, chociażby i zaspokojenie straży pożarnych, gdzie no wiadomo, bazujemy na tym, że, że no oni są tymi, którzy jako pierwsi stają zawsze do zabezpieczenia i bezpieczeństwa naszej gminy. Także no myślimy o tych wszystkich obszarach, o wszystkich i będziemy chociaż po trosze chcieli, chcieli zaspokoić potrzeby naszych mieszkańców i to, żeby tym naszym mieszkańcom żyło się, wiadomo, w gminie i mieście Wyszogród jak najlepiej. No nie możemy zapominać o naszych zawsze pierwsza potrzeba drogi w gminach. Również będziemy dalej aplikować środki o to, żeby dalej jak najwięcej kilometrów dróg w naszej gminie powstawało. No i oczywiście oświata, tutaj też bardzo, bardzo oby nikt tego nie odebrał źle, bo wiadomo, że oświata to jest jeden z ważniejszych filarów w gminie, w każdej gminie, no bo kształcimy nasze, nasze dzieci. Tutaj również będziemy jeszcze Aplikować zapewne jakieś wnioski, żeby, żeby no, te nasze placówki oświatowe modernizować, żeby się rozwijały. Tutaj też chcę podkreślić, że w tym roku pozyskaliśmy prawie sto tysięcy złotych, wyposażyliśmy bardzo ładnie naszą kuchnię w szkole podstawowej w Wyszogrodzie. Już praca pań jest o wiele łatwiejsza, sprawniejsza. No i mówię, po, ży, posiłki z tej, z tej kuchni są takie bardziej eko, zdrowsze, chociaż nasze panie zawsze dbały o to, żeby były pyszne, domowa kuchnia, tak, najlepsza.
Domowa kuchnia najlepsza.
Każdy, mówię, każdy, każdy uczeń, nawet jak nie lubi jakiejś zupki, to jak panie zrobią w kuchni, jest najlepsze.
Smakuje. Panie burmistrzu, rozumiem, że małymi krokami w każdej miejscowości, bo przecież gmina to nie tylko samo miasto, prawda? Tego sołectw tutaj jest kilkanaście, w związku z tym w każdym miejscu trzeba będzie zaspokoić potrzeby, zatem tych działań, różnych prac macie zaplanowanych na ten przyszły rok zapewne sporo. Czy są jakieś takie konkretne, newralgiczne miejsca, gdzie dzisiaj pani już wie, że trzeba będzie jakieś działania rozpocząć, tak aby poprawić czy to bezpieczeństwo, czy byt mieszkańców? Nie wiem, zadania wodno-kanalizacyjne, czy drogi, o których pani wspomniała.
Tak, jeśli chodzi o zadania wodno-kanalizacyjne, to, to też, też jesteśmy już po pierwszym etapie Wyszogród. W Wyszogrodzie musimy rozdzielić tą kanalizację sanitarią, kanalizację deszczową od kanalizacji sanitarnej. Mamy wiele miejsc, gdzie właśnie nie mamy tej kanalizacji deszczowej i widzimy, że no, zalewa to posesję naszych mieszkańców, ich domy. I tutaj na pewno będziemy również aplikować z wnioskami, czy to z K P O, czy również do mm, Urzędu Marszałkowskiego, żeby pozyskać środki na, te, na tą kanalizację deszczową, gdyż musimy już poczynić następne kroki. Po pierwsze już są poczynione właśnie też w, w obszarze ulicy Okólnej, ulicy Płockiej, a jeszcze mamy potężny problem osiedla tam naszego przy, przy szkole, ulicy Szkolnej, jak również i osiedla Czerwińska. Także to przed nami potężne, również milionowe wyzwanie i mam nadzieję, że, że podołamy i to zrealizujemy. Jeśli chodzi o sołectwa, tutaj jest o, o, o wiele łatwiej, gdyż każde sołectwo ma tak zwany fundusz sołecki i może te środki przeznaczać na swoje własne potrzeby. W tym roku, jeśli chodzi o, o, o miasy, to powstała fajna siłownia w sołectwie Grodkowo, siłownia zewnętrzna. Wiem, że, że z tego się bardzo cieszą użytkownicy i tutaj też Pragnę nadmienić, że wreszcie sołectwo Grodkowo, jak również byłe osiedle popegeerowskie doczekało się w tym roku nowej nawierzchni drogowej, jak również modernizacji całego osiedla, jeśli chodzi o uliczki i przejścia. Także to też taka fajna inwestycja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Czyli słuchacie mieszkańców, bierzecie ich uwagi i zdanie pod rozwagę przy tworzeniu chociażby budżetu i takimi małymi krokami bardzo często, ale udaje się zrobić dużo.
Oczywiście, no oprócz, oprócz środków, które pozyskujemy, są wiadomo też nasze wkłady własne, gdzie możemy, to, to dokładamy te środki. Też chcemy, żeby naprawdę nasi mieszkańcy żyli w dobrych, fajnych, komfortowych warunkach, żeby czuli się dobrze i czuli się zaopiekowani. I mam nadzieję, że będziemy mogli tego, tego sprostać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i znowu przybędzie nam kilometrów dróg, poprawimy infrastrukturę sportową, zadbamy o zwierzęta, zadbamy o nasze straże pożarne. No i jeszcze pewnie wiele, wiele elementów mogłabym wymieniać. Zawsze do, do, dobrze nam się układa współpraca z naszymi kołami gospodyń wiejskich, których również w gminie i mieście Wyszogród przybywa. Ale no, mówię, zawsze wszędzie są potrzebne środki, ale mówię, społeczeństwo gminy i miasta Wyszogród wie, że na Urząd Gminy i Miasta Wyszogród można liczyć, zawsze nasze drzwi stoją otworem i jak możemy, to pomagamy chociażby w pisaniu jakichś wniosków tym organizacjom pozarządowym. No, chcemy, żeby każdy czuł się tutaj komfortowo.
Zatem życzymy tego, aby wszystkie założenia udało się zrealizować w dwudziestym piątym, żeby było coraz więcej zadowolonych mieszkańców. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i rozmowę. Gościliśmy dziś w mieście i gminie Wyszogród. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.